Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach, tym razem Nissana, o silniku 1.2 dig-t o mocy 115 koni mechanicznych. Była także wersja o mocy 98 koni mechanicznych oznaczona symbolem DIGS. Co można powiedzieć o samym silniku? No jest to konstrukcja tak naprawdę Renault, Nissan. Jest to silnik, można powiedzieć, identyczny z silnikiem 1.2 TCE. Tutaj symbol, oznaczenie tego silnika jest inne, oferowane od 2014 roku bodajże. 115 koni, 190 Nm, 4 cylindry, 16 zaworów, wtrysk bezpośredni, turbosprężarka, rozrząd na łańcuchu, wymiana oleju co 20 tysięcy lub co roku, olej 5W40. Silnik oferowany w takich autach jak Nissan Juke, Nissan Qashqai czy Nissan Pulsar. W dosyć dużej ilości tych samochodów ten silnik jeździ. Silnik ma zarówno zalety, jak i wady, jak i konstrukcja bliźniacza, czyli silnik 1.2 TCE. Zalet to dosyć dobra dynamika, elastyczność tego silnika, małe spalanie, dosyć trwała sama jednostka, aczkolwiek nie pozbawiona wad, koszty serwisowania. Tutaj powinniśmy zwrócić uwagę przede wszystkim na nadmierne spalanie oleju w niektórych egzemplarzach, dodatkowo rozrząd na łańcuchu też w niektórych egzemplarzach ten rozrząd ulega przedwczesnemu zużyciu, nawet w okolicach kilkudziesięciu tysięcy kilometrów. Już możemy ten rozrząd, charakterystyczny hałas, rzężenie tak zwane przy rozruchu czy w trakcie na wolnych obrotach powoduje, że ten rozrząd napinacz najczęściej nie napina nam tego łańcucha już w odpowiedni sposób. Czyli silnik oczywiście <clears throat> do instalacji gazowych nie polecany. Aczkolwiek no dzisiaj można wszystko zagazować praktycznie, także tutaj sam wtrysk bezpośredni nie jest jako tako, powiedzmy, czy turbosprężarka, czy tak naprawdę blokuje nam montaż instalacji gazowych. To jest kwestia tylko kosztów, później bezawaryjności montażu samej tej instalacji. Co do spalania, tutaj spalanie średnio w okolicach 6-7 litrów możemy osiągnąć w mieście, w okolicach 8-9, na trasie nawet w okolicach 5 litrów. Także tutaj to spalanie jest dosyć małe.
Wynika to zarówno jak i z konstrukcji silnika, czyli wtrysku bezpośredniego, jak i turbosprężarki, czyli dużo mniejszych obrotów powiedzmy przy danej prędkości. Silnik to tak naprawdę taka niepozbawiony zalet ani wad. Tak naprawdę ja przy takich silnikach, gdzie gdzieś tam z początkowy warto kupować silniki, które są produkowane po pierwszych roku, dwóch latach na rynku, gdzie te usterki powiedzmy, czy jakieś modernizacje następują. Także tutaj te zdania są podzielone wśród użytkowników. Też ten silnik ma różne opinie. Ci, którzy mają auta z początkowych lat produkcji z tym silnikiem, narzekają, czy to na rozrząd, czy na to spalanie oleju. Osoby, które mają ten silnik po 2017 roku bodajże, gdzie jakieś tam poprawki zostały zmienione, czy z tymi poprawkami to też jest trzecie, często jest tak, że te informacje są albo nie podawane gdzieś tam publicznie i to są tylko domysły użytkowników, powiedzmy z jakiejś tam dokumentacji, że coś tam zostało zmienione w tym silniku. Także to było na tyle odnośnie silnika. Bliźniacza konstrukcja do silnika, który omawiałem też na kanale 1.2 TCE. Tutaj Nissan inaczej oznaczył ten silnik oczywiście. HR12DDT, silnik DIG-T. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do następnego odcinka.